Witam was serdecznie, moje gąsieniczki najukochańsze.
Fuj!
A więc dzisiaj porozmawiamy sobie o moim ulubionym przedmiocie, moim ukochanym przedmiocie, bez którego naprawdę nie wyobrażam sobie mojego życia.
Matematyka. Kocham matematykę.
Matematyka jest super, bez tego nie poradzicie sobie w życiu nigdy. Nigdy! Chciałbym zacząć od tego, że naprawdę ja nie lubię niczego w matematyce, ale chcę to bardziej rozwinąć, tak? Chcę to rozwinąć i podać konkretne rzeczy, które są moim zdaniem nie tak i niekoniecznie ym, jakby to jest czyjaś wina, to jest może bardziej moja wina, że ja tego nie ogarniam, ale no trudno, no kurwa. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli mm, faktu, że ja się uczę, ja się staram, ja się naprawdę staram i i tak niczego nie ogarniam. I już wam wytłumaczę, o co mi chodzi. To nie jest tak, że ja mam to wszystko w dupie, mnie to w ogóle interesuje. Znaczy tak jest, ale staram się tego nie mieć w dupie. Naprawdę staram się jakoś, nie wiem, zaangażować się w to, może nie wiem, wykazać chęć, wykazać, że się staram, ale nie. Mm-mm, nikt tego nie docenia. Ja siedzę naprawdę kilka godzin, rozwiązuję te zadania, płaczę nad nimi, mój cały zeszyt jest rozmazany od moich łez, a i tak potem nie rozumiem, co się dzieje na lekcji. To się powinno gdzieś zgłosić, bo to naprawdę jest... E, to krzywdzi po prostu ludzi. Nawet jeśli myślę, że umiem i nawet jeśli jest okej, to potem się okazuje, że nie jest okej, ale to już powiedziałem i siedzę tak zestresowany całą lekcję. Matematyka to jest tak stresujący przedmiot. Wiecie, ja mam na imię Szymon, tak?
Ja mam na imię Szymon.
Jak nauczyciel od matematyki powie tylko jakieś słowo, które zaczyna się na pierwszą literę mojego imienia, to ja od razu mam takie... A potem się okazuje, że to jest na przykład szynszyla albo szyszka i mam takie... Uff, proszę tylko nie bierz mnie do tablicy. Błagam!
Błagam, kurwa!
Może ja wcale nie chcę iść do tej tablicy, okej? Nikt się mnie nie zapytał o zdanie i ja się czuję po prostu urażony najzwyczajniej w świecie. No i tyle. Dalej. Przykładowo, powiedzmy już się nauczę, tak? Nauczę się i czuję się w miarę pewnie z danego tematu. Czuję się mm, królową, księżniczką. Mam wrażenie, że ten sprawdzian poszedł mi zajebiście, nie? Super wszystko napisałem, jestem z siebie tak dumny. A potem dostaję sprawdzian i nagle widzę pizdę. Najmniejszą cyfrę zaraz po zero. Dostaję...
Pizdę.
Przyzwyczaiłem się, że zawsze dostaję jedynki wtedy, kiedy się staram. To naprawdę nie jest nic szokującego, okej, spoko. Wlepcie mi tą jedynkę. Ale najgorsze jest to, że ja dostaję tą jedynkę za to, że na przykład minusika zapomniałem gdzieś. Zapomnisz o takiej malutkiej rzeczy i wszystko jest źle.
Czemu?
Ja naprawdę się staram i zawsze wychodzi jak zwykle. Nikt tego nie docenia, absolutnie nikt. Oni mają to wszyscy w dupie. Niektóre rzeczy są tak niepotrzebne w tej matematyce. W sensie ja rozumiem, że dużo z tego się przydaje na jakąś maturę, tak właściwie wszystko, bo po to się uczymy tej matmy. Okej, spoko. Dobra, to jest potrzebne do zdania matury. Rozumiem, zgadzam się, nie kwestionuję. Kurwa.
Super, tak? Ale tak w życiu. Tak spójrzmy na to bardziej życiowo. Okej, dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, fajnie, super. Bardzo przydatne rzeczy, uważam, że warto je umieć, chociaż ja na przykład ich nie umiem do końca, ale warto je umieć, bo kurwa czemu nie, tak? Czemu kurwa nie? Ale jakaś kurwa trygonometria, albo planimetria, albo jakaś stereometria, albo kurwa kinemat... To nie jest, to nie jest matematyki. To działa w taki sposób. Zosia ma trzy kwiatki, yy, Ala ma pięć, oblicz odległość kurwa od słońca do ziemi. No jakby ja, ja nie potrzebuję takich rzeczy w moim życiu, absolutnie. One w ogóle mnie nie interesują, w ogóle nie są mi potrzebne. Ja składam zażalenie. Oni mi dadzą spokój. W końcu.
Chociaż raz.
Ja naprawdę nie chcę wiedzieć i zupełnie mnie to nie interesuje, ile wynosi kosinus kąta alfa albo tangentus kąta alfa.
Ta alfa? Słoneczko, tobie jest potrzebny dobry logopeda.
Nie, mam to głęboko tu. W dupie. Nie interesuje mnie, ile Maciek ma pozbieranych monet, nie interesuje mnie, ile Jan Kowalski ma do szkoły, ilu robotników zrobi tyle i tyle w ciągu takiego czasu. Okej, róbcie se, bez pośpiechu, naprawdę, nie musicie tego robić w sześć godzin dwadzieścia minut, możecie to zrobić w siedem godzin. A możecie zaprosić kolegów czy coś do pomocy. Ludzie są mili czasem.
Ale czasem. Serio, czasem.
Żadnego orderu za to nie dostaniesz, kochanie. Żadnego Nobla. Mm-mm. Także proszę mnie, kurwa, w ogóle nie denerwować jakimś kosinusowym gównem, bo to mnie drażni, okej? Wow, a pierwiastek z dwóch, o, kurwa, najważniejsza rzecz na świecie.
Super.
Dalej. Yy, ogólnie no to tak, wydaje mi się, że kumam i na przykład, że ogarniam, yy, uczę się w domu, tak, wydaje mi się, że wszystko super pięknie.
Cyk, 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 obczajone.
A potem jest kartkówka i siedzę tak. Co to znaczy dwa razy dwa? Mi się po prostu chce płakać, tak? Dostaję kartkę, piszę imię i nazwisko i to jest koniec. To jest koniec y, mojej wiedzy, przynajmniej wiem, jak się nazywam. To jest naprawdę przykre, że jedyne co wiem, to moje imię i nazwisko i klasa. A potem reszta kartki to są tylko numery zadania i potem puste strony albo jakieś zamazane kurwa bazgroły pod każdym zadaniem, bo miałem nadzieję, że umiem, ale potem wszystko wykreślałem, bo to było tak głupie, że nawet nie chciałem, żeby ktokolwiek to czytał. Pamiętam, jak nauczyciel od matematyki napisał mi na kartkówce: proszę chodzić na lekcje i zainteresować się matematyką. Okej, można mnie prosić, ale ja się nie zainteresuję matematyką. Po prostu nie. I to jest moja sprawa, to jest moja decyzja, nikt mi nie będzie mówił, co mam robić, okej? Pamiętajcie o tym. Nikt wam nie będzie mówił, co macie robić. Nie dajcie sobie w kaszę dmuchać. Ja jestem taką wieśniarą niewychowaną czasem. Ja tego nie zmienię, ja nie chcę tego zmieniać. Pogódź się z tym albo wyjdź.
Baby, take it or leave it.
Kolejna rzecz, którą chcę poruszyć, to są, to są zadania domowe, które nie są po prostu do zrobienia. Chodzi mi głównie o to, że jest sobie lekcja matematyki, tak? Nauczyciel robi z wami jakieś pierwsze zadania, zadanie jeden, dwa, trzy, podpunkty A, B, C, a do domu, do domu macie kurwa H, I, J, X, Y, Z. To są najgorsze rzeczy, dlaczego to zadają to do domu, a nie mogą tego zrobić na lekcji, a do domu dać może takie prostsze dla utrwalenia sobie? Przecież ja w ogóle tego nie rozumiem. A, B, C na lekcji, X, Y, Z do domu. Bawię się przednio, zaryczany, zapłakany, bo nie wiem, ile to jest kurwa sinus z alfy. Dlaczego ja płaczę przez to, że nie wiem, ile to jest x? Maciek uzbierał dwieście pięćdziesiąt monet w szesnaście dni. Gdyby zbierał o dziesięć procent monet więcej dziennie, to jego matka urodziłaby syna. Okej, Maciuś, Maciuś kochanie, naprawdę nie interesuje mnie, ile ty masz monet. Eee, pogadajmy o narkotykach, to ci powiem co i ile. Ja na przykład nie umiem oszczędzać. I bardzo się cieszę, że Maciuś umie, ale ja nie. Dostałem właśnie dwa z matematyki, przyszło mi powiadomienie. Jestem z tego całkiem zadowolony, bo przynajmniej zdaję, tak? Jak chcesz sobie popłakać, to wchodzisz na dziennik i proszę, ryk na zawołanie. Kocham takie momenty. Ja tam jestem bardzo dobry w płakaniu, ja sobie nie odbiorę tej umiejętności. Jakie są twoje specjalne zdolności? Płacz. Kolejna rzecz. Opuścisz sobie jedną lekcję matematyki, bo na przykład jesteś chory, albo po prostu ci się nie chce. Bądźmy szczerzy, ja bardzo często to robię, nie róbcie tego, bo potem macie przesrane w szkole, tak jak ja. Opuszczę jedną lekcję matematyki i potem jedyne, co mogę zrobić, to tylko się modlić. Nie macie na jednej lekcji i masz przebane, totalnie przekupione. Czy, czy to jest fair? Nie. Czy to jest nie fair? Tak. Wracasz i jesteś w czarnej dupie. I dlaczego tak się dzieje? Nie wiem. No ja jestem w klasie maturalnej, tak, i na maturze możecie mieć kartę wzorów. Miałem ostatnią próbną maturę, która generalnie była... Ja nie wiem, o co im chodziło, czy oni myśleli, że my to napiszemy w ogóle w jakikolwiek sensowny sposób. Próbna matura z matmy? Po prostu nie, nie przechodzisz dalej, dziękujemy. Dziękujemy, kochana, nie przechodzisz dalej, no ale nobody said it's gonna be letko, so... I na maturze możecie mieć karty wzorów, tak? I niby wow, super, możemy mieć karty wzorów, w ogóle wyjebane, totalnie się nie przejmujemy. I okej, coś tam one dają, ale one są mylące moim zdaniem, one są po prostu mylące. Wy się doszukujecie wzorów, których tam w ogóle nie ma i w ogóle to wam nie jest potrzebne. Ja na tej maturze skorzystałem z tej karty wzorów może ani razu, albo nawet na minusie. Jeszcze ją dalej odstawiłem, bo już ona mi tylko przeszkadzała i zajmowała mi miejsce na ławce, kurwa, na łzy. Mogliby jakoś ją troszeczkę zmodyfikować te bardziej potrzebne rzeczy, ale mm, ewidentnie nie chcą, także spoko. Znaczy lepiej coś niż nic, tak? Cieszmy się z tego, co mamy. Dalej, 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 dalej.
Albo jeszcze kocham takie momenty na matematyce, jak wszyscy ogarniają, a ty nie. Na przykład patrzysz do swojej koleżanki w zeszyt i ona... A ja... To jest takie, że wszyscy ogarniają, wszystkim wychodzi x równa się pięć, a mi wychodzi słoń równa się żyrafa. Po prostu generalnie uszczerbek na zdrowiu psychicznym, bardzo dużo y, łez, bardzo dużo ciężkich chwil i no generalnie no nie jest to mój ulubiony przedmiot. Nie jest to mój ulubiony przedmiot, nie będę kłamał. Ja nie wiążę przyszłości z matematyką, dlatego po prostu dość. No muszę przyznać, że przez matematykę mam naprawdę dużo problemów psychicznych. Chyba skończę. Mm, powiedziałem też oczywiste rzeczy, ale ja zawsze takie mówię, więc e, jeśli macie z tym jakiś problem, no to kurwa sorry, ale to nie jest mój problem, tylko wasz. Okej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, buziaczki, przysyłam milion całusów i życzę wam, żebyście się dowiedzieli, jaki jest sinus kąta alfa. Siema skurwysyny, mój Instagram to Szymon Zaparty, tam też często narzekam. Buziaki.